Elo, elo, witam Was serdecznie już w drugiej miejscowości. Ogólnie jakby ja nie wiem, który vlog będzie pierwszy, bo ten postarałam się, żeby był fajny i w ogóle. Jestem ubrana i pomalowana. Mamy godzinę 14:37 i ogólnie pomocy dla Tosa. Będziemy szli na plażę. Byliśmy przed chwilą w innej miejscowości i nagrałam parę rzeczy, żeby było tak ładnie, więc dodam to tutaj. Możecie sobie zobaczyć. I siedzę. Jestem w sukience. Pokażę wam, jak ja wyglądam w ogóle. Dobra, nie mam za bardzo jak pokazać, ale mam sukienkę i mam klapki moje. Tak, dokładnie tak wygląda. No i ogólnie będziemy szli na plażę, tylko zjemy obiad. Dzisiejszy plan, może go nie ma w sumie. Mam zamiar wieczorem iść na oczyszczenie mojej głowy. Bo to, co tutaj się dzieje, ja w ogóle się nie wypowiadam na ten temat. Muszę odpocząć, muszę odpocząć. I w sumie to może pojedziemy do Makarskiej, do sklepu, bo mi jest zimno wieczorami i chcę dresy. A tak to nie wiem, ogólnie jest spoko, ale jestem zmęczona. I pójdę potem gdzieś, żeby z wami bardziej pogadać, bo teraz nie wiem, dziwnie mi się tak siedzi, jak każdy jest dookoła mnie, ale jestem opalona. O, jak widać. Dobra, ja to zaraz wrócę. Trochę się ogarnę. Dobra, siedzę. Chciałam z wami pogadać, ale w sumie nie wiem do końca o czym. Jesteśmy już w drugiej miejscowości, jest trochę gorzej niż wcześniej. Apartament jest mały i moi rodzice szukali jakiegoś innego, ale nie wiem, czy w końcu zmieniamy, czy nie, bo w sumie wyjeżdżamy za 3 dni. Więc nie wiem, czy w sumie jest sens, ale to nie moja sprawa. Co chwilę przyjeżdżają jakieś auta. Jest gorąco. Mega, więc idę zaraz na plażę. Muszę w ogóle zmyć makijaż, bo chciałam ponagrywać sobie jakieś ładne rzeczy przy zachodzie, ale ja pewnie będę chciała nurkować. Czy ja chcę zmywać ten makijaż, czy nie? Bo ja teraz nie wiem, co zrobić nawet, bo chciałam jakieś ładne rzeczy ponagrywać w wodzie, ale teraz nie wiem, co zrobić. Ale no, jesteśmy sobie tu i ogólnie jest spoko, ale apartament jest mega mały i to jest minus. I no w tamtej miejscowości było trochę lepiej, ale tutaj też jest okej. Ale przynajmniej są tutaj takie ładne kwiatki, Patrzcie na to. Jakie mega ładne. Elo, jesteśmy na plaży. Stwierdziłam, że nie będę zmywać makijażu, bo nam tak siedzę na ławce, bo wzięłam sobie tutaj płyn jak coś, żeby zmyć. Ale jesteśmy na plaży, tam gdzieś jesteśmy rozłożeni. Poszłam na ławkę, żeby wam dograć cokolwiek. O, odwrócę się tyłem, żeby było ładniej. Pójdę może na materac do wody, ale nie chcę się jakoś specjalnie moczyć, więc nie wiem. Dobra, może wejdę na ten materac, bo nie wiem, nie chce mi się jakoś tak dosłownie pływać, ale może sobie poleżę w wodzie. Co chwilę tu ludzie przychodzą, a ja nie wiem, co mam w sumie wam powiedzieć. Wypłynę gdzieś i wtedy pogadamy na środku morza, okej? Elo, tak jak mówiłam, wypłynęłam, jestem dosłownie w wodzie, tam jest ląd, to się jakby on jest trochę dalej, tylko nie wiem, tak to wygląda. Patrzcie, płynę. Miałam się nie moczyć <laughs> i skoczyłam na materac i spadłam z niego do wody. Ale jest okej, jest okej. Woda jest na szczęście ciepła. Ja do końca nie wiem, czy mnie widać, bo mam case'a wodoodpornego, więc no. Dobra, ale możemy teraz sobie trochę pogadać. Ogólnie jest to moja git. W sensie jest spoko, ale apartament jest trochę do dupy. Muszę się odpychać co jakiś czas rękami, bo nie wiem, chyba mnie cofa. Nie wiem, ja trochę jestem daleko, ale trudno. Ogólnie to na tamtej plaży mega chciałam poznać kogoś z Polski w moim wieku i znalazłam jakiegoś chłopaka. I co zrobiłam? Obsrałam się i nie zagadałam do niego. On w ogóle chyba myślał, że jestem jakąś psychopatką, bo ja dosłownie się na niego tak czaiłam, żeby zagadać cokolwiek, ale ja nie wiem, ja się stresowałam. On jeszcze był z siostrą, ale nie wiem, ile ta siostra miała lat, więc jeszcze bardziej się stresowałam. I Hania, moja przyjaciółka, zaczęła mi mówić, żebym w ogóle poszła sprawdzić, skąd oni są, bo jakby bardzo nam się kojarzył ten chłopak z tym z Katowic, z takim jednym. I ja poszłam. I tak patrzę, no dobra, wiem skąd są, wiem skąd są i nagle się odwracam, a ten chłopak stał w apartamencie na samej górze. Ej, ja wyglądam jak jakaś naprawdę psychiczna, jak jakaś, nie wiem, jakbym jakiś zamach na niego chciała zrobić albo cokolwiek, więc no, to nie było ciekawe. I tutaj są jakieś trzy dziewczyny z Polski, ale tym bardziej nie zagadam, bo są we trójkę, ja jestem sama, więc się boję. Ale trudno, trudno, już nie potrzebuję zagadywać, okej? Ale jest fajnie, patrzcie, ja mega lubię wodę, mam nadzieję, że nie wpadnę, bo już wpadłam przed chwilą. I złamałam paznokcie, bo stawałam na rękach na słupie. Moja mama sobie w ogóle teraz stała na słupie i chyba tu płynie. I złamałam paznokcia. Jakby w ogóle wczoraj jeszcze próbowałam, w sensie robiłam salta.
Z słupa znowu, tylko do przodu, bo do tyłu się za bardzo bałam i wiecie, co zrobię? O kurde. Ej, wypłynęłam mega, mega daleko, a ja nie chcę. I płyną tutaj dziewczyny, muszę stąd odpłynąć. Jestem na innej plaży, pomocy! Ej, ogólnie trochę mnie wywaliło i nie miałam co zrobić, w sensie jakby zaczął mnie wypychać jeszcze bardziej i skoczyłam z tego materaca do wody i płynę. To nie jest ciepło, tylko jest głęboko. A ja nie mam butów w ogóle, bo stwierdziłam, że po co mi buty na materac, więc jak wepnę do jakiegoś jeżowca, to sobie współczuję. Ale płynę i tak. Tak, życzę mi powodzenia, żebym dopłynęła do brzegu. Ogólnie ponagrywałam TikToki i teraz próbuję płynąć dalej, ale nie najlepiej mi to idzie, szczerze mówiąc, bo co chwilę się cofam i trochę, nie wiem, już mi się nie chce tak płynąć strasznie. I nie widzę nawet mojej mamy na widoku, ale patrzcie, trzymam się tu i sobie płynę. Ogólnie, o, widzę moją mamę, płynie tam, ale trochę też jest daleko ode mnie, więc pode mnie <laughs> nie podpłynie. A ja w ogóle wczoraj strasznie mi się nie chciało samej pływać na tym materacu, a my rodzice pływali na supie i się podpięłam do ich supy i mnie ciągnęli za sobą, a ja sobie płynęłam, wiecie. Ja się opalałam po prostu, więc no. Ale robiłam zdjęcia, więc mam nadzieję, że jakieś wyszły. I teraz będę się dostawać na ląd. Ogólnie znowu mnie wywaliło, bo i mama robiła te zdjęcia. I nas tak wywaliło, że ja nie wiem. Ja chyba dopiero za pół godziny stąd wrócę i dopłynę do miejsca. Elo, wyszłam właśnie na chwilę z naszego apartamentu, bo pod naszym apartamentem siedzi taki kotek i mega strasznie mrauczy, ale ja nie wiem, jakby podszedł do mnie. Mi się wydaje, że ona jest mega głodna, ale jakby przyszłam, usiadłam koło niej i ona zaraz poszła, ale znowu mrauczy, słyszę. Ale ja już wracam. A tu są różne pokoje dookoła, więc jestem dosyć cicho. Elo. Cześć! Elo, jest kolejny dzień. Byłam na plaży i wróciłam w sumie przed chwilą, bo mnie mega brzuch boli, więc wróciłam, żeby sobie posiedzieć i po prostu po obiedzie pójdę znowu, jak tabletki zaczną działać, i jem sobie takie... To jest taki krem, taki mega gęsty. Ogólnie nie wiem, czy to jest tak do jedzenia, czy do kanapek, czy co, ale w tym była nawet łyżeczka drewniana. I tu nawet nie pisze, o, to wygląda tak, czekajcie.
Mega dobre, to jest taki krem. Ale ja totalnie nie wiem w sumie, czy to tak się je. Ale ja to taki, jak coś jem, to już na czwarty raz chyba, bo to jest tak słodkie, że naprawdę, ale mam jeszcze parę takich. Mega fajne. I leżę sobie i jestem mega zmęczona, mega mnie brzuch boli. Nie wiem, co będę robić, bo nawet się nie mogę połączyć z Wi-Fi tutaj, bo coś się stało. Będę siedzieć. Tak. Przyszłam jeszcze pokazać Wam picie, jakie mam. To jest picie winogronowe. Jest dobre, patrzcie, ma taki kolor. W sensie smakuje chemicznie, takie winogronowe rzeczy, ale serio jest ok. Elo, jesteśmy na plaży. Ogólnie nic nie widać, sorry, ale coś mi się z aparatem dzieje. To jest idealny czas, żeby zrobić oczyszczanie głowy. Pokażę Wam, jakie mam książki. Taką. I drugą mam taką. I tą mi dał mój tata. I no, i nie wiem, którą będziemy czytać, ale siedzimy sobie. Chciałam Wam tu dużo ponagrywać, ale dosłownie jakby nie mogę. W sensie spróbuję, ale nie wiem, czy się uda. Pokażę Wam, co kupiłam w ogóle i mam taki fit, o. Ogólnie tam był taki mega ładny kotek i on miał chorobę jakąś oczu i dosłownie miał takie zamknięte i takie załzawione i chyba 15 minut siedziałam i go głaskałam po prostu. Bo mi go tak szkoda było. I teraz robimy oczyszczanie głowy. Ja się nie widzę, bo nagrywam na tyle kamerce i ludzie się na mnie patrzą, ale nie wiem. Mam nadzieję, że wyglądam normalnie i najwyżej pogadamy w domu. Dobra, patrzcie. To jest dla Amelki. Nic nie widać. Pokażę Wam bardziej. To jest dla Hani. To jest dla Amelki druga bransoletka i tu jest taka sama. Tyle z moich prezentów. Elo, prawie mnie nie widać, ale wracam. Już jest 22, a ja nawet nie wiem, gdzie są moi rodzice, bo się na nich obraziłam trochę. I sobie poszłam i wydawało mi się, że oni szli, a nie szli wcale. I idę sobie. O, w końcu jest jakieś oświetlenie, ale ja wyglądam dziwnie. O, moja mama do mnie dzwoni, chwilę. Tragedia po prostu, serio. Nawet nie miałam czasu, żeby oczyścić moją głowę, bo mi kazali wracać. I ja jestem już taka przebodźcowana, że dosłownie mam dość. Zaraz nie będę zresztą nadawać negatywnej energii. Pa.
Ogólnie jest mega tragedia. W sensie jest godzina 11 i moi rodzice poszli na plażę, a mnie tak strasznie boli brzuch, że ja nie dałam rady. Dopiero teraz podniosłam się z łóżka, wzięłam już moje tabletki, jakieś nowe mam, bo mi lekarz przepisał na receptę, ale nie pomagają jak na razie i zrobimy test takiego loda. Wyglądają one podobnie do takich, co kupiłam w pudełeczku ostatnio i one są z Królewny Śnieżki, tylko że te mają jakąś czekoladę, ale wyglądają identycznie. O, wyglądają tak samo, tylko te mają tu czekoladę. I są takie same. Dosłownie smakują identycznie. Jak ktoś zna zamiennik takich lodów w Polsce, to niech mi napisze w komentarzu, bo ja kocham te lody, one są tak pyszne. Naprawdę. Czekam, może przestanie mnie trochę boleć brzuch i pójdę wtedy na plażę. Nie wiem, co wam jeszcze powiedzieć. Tak. Te lody jednak mają jeszcze w środku taki mus. I bez niego byłyby lepsze, ale te też są ok. Elo, jestem w sklepie, bo szukam jakiegoś olejku i znalazłam takie po 9 i 13 euro. I idę. Pa. Elo, patrzę, ja ją codziennie głaskam, bo ona zawsze leży pod tym sklepem i ona jest taka słodka. Patrzcie na nią. Elo, wyszłam z wody i już dosłownie nikt się nawet nie kąpał, <laughs> jest mi zimno trochę. Siedzę sobie. Tam gdzieś mi tata robi zdjęcia i nagrał filmiki, ale nie wiem, czy są normalne i są zdatne do pokazania. Ale siedzę i o 20 będziemy szli, bo jest tutaj jakaś impreza w porcie, więc będziemy na nią szli. Jest mi zimno. Cześć! No niestety, ale się już pakujemy. Ja już mam dość.
Ale już się spakowałam, muszę coś zjeść. Będę szła się jeszcze przejść chwilę na plażę. I nie wiem w sumie, czy dużo rzeczy wam wczoraj pokazywałam, ale jak nie, to mam dużo mega do opowiedzenia, bo się tyle wczoraj działo, że serio, muszę przejrzeć to i zobaczyć, czy wam pokazałam, a jak nie, to nawet powiem drugi raz. Ale byliśmy wczoraj na imprezie rybackiej w porcie i było mega super, były mega fajne atrakcje. Nie udało mi się wziąć udziału, a byłam gotowa do tego. Chociaż wiedziałam, że bym wpadła do wody. Albo powiem teraz, tam była taka belka wysmarowana smalcem i na końcu była nagroda i trzeba było jakby przejść po tej belce. I tylko chłopaki brali udział i ja już poszłam tam gotowa. Moja mama powiedziała, żebym nie szłam, bo zrobię wstyd. A mój tata mówił, idź. I poszłam, stanęłam tam i okazało się, że już był koniec i trzeba było być zapisanym. Ale stałam, byłam odważna i tam stałam. Ale tak mi było przykro, że mi się nie udało. Ja wiedziałam, że bym wleciała do tej wody, byłam w ogóle w ubraniach jeszcze, ale mega chciałam. Elo, zostały niestety ostatnie minuty, bo już będziemy wyjeżdżać. Czeka nas jakieś 15 minut, 15 godzin drogi i ogólnie byłam pożegnać się z kotami wszystkimi. I tak mi było przykro, że muszę się z nimi żegnać. Ale no, będziemy już jechać. Było mega fajnie. Oj, byłam jeszcze kupić brainrota dla mojego chłopaka i mega mi przykro, że już jedziemy. Elo, jesteśmy już tylko w sklepie zrobić zakupy z jedzeniem, których nie ma w Polsce i je mega lubimy. Ja szukam tylko kawy i już się z wami żegnam, więc dzięki za oglądanie vloga. Elo!